Maciej Wolny, Telewizja w Polsce kropka p l. Zaczynamy nasze gorące pytania i mam przyjemność powitać pierwszego naszego gościa, pani poseł Anna Kwiecień, Prawo i Sprawiedliwość. Pani poseł, witam serdecznie, dzień dobry i pozwolę sobie złożyć życzenia z okazji Dnia Kobiet. Wszystkiego najlepszego, pani poseł.
Dziękuję serdecznie, panie redaktorze.
Mam nadzieję, pani poseł, że do naszej rozmowy dołączy również pani poseł Joanna Senyszyn. Mamy jakieś drobne problemy, ale być może uda się je rozwiązać i pani poseł właśnie weźmie udział jeszcze w naszej rozmowie, w tej pierwszej części naszej rozmowy, bo druga również przed nami, ale zacznijmy od tematu, bo temat na pewno trudny i budzący sporo emocji, sporo kontrowersji. Sejm odrzucił we wtorek w pierwszym czytaniu obywatelski projekt ustawy Aborcja to zabójstwo. Jego głównym założeniem było wprowadzenie zakazu informowania o możliwości dokonania zabiegu przerywania ciąży w kraju bądź za granicą. Za odrzuceniem głosowało trzystu posłów, przeciwnego zdania było dziewięćdziesięciu dziewięciu posłów, dwudziestu siedmiu wstrzymało się od głosu. Wniosek o odrzucenie projektu zgłosiły Koalicja Obywatelska, Lewica, Koalicja Polska i Polska dwa tysiące pięćdziesiąt. A ja mówiłem o tych emocjach, to sobie zobaczmy, jak te emocje wyglądały w Sejmie właśnie w kontekście tego projektu.
Według projektu Kai Godek, jeśli powiem, że swoją ciążę możesz przerwać tabletkami legalnie i bezpiecznie, zgodnie z wytycznymi W H O, jeśli powiem tutaj z mównicy, żeby zrobić aborcję, wystarczy połknąć jeden mifepriston, a po dwudziestu czterech godzinach wziąć cztery tabletki misoprostolu, który wkładasz do jamy policzkowej i trzymasz trzydzieści minut. Jeśli powiem, że ten bezpieczny zestaw do aborcji możesz zamówić z women help kropka org, będą mi grozić dwa lata więzienia. Jako lewica w przyszłym rządzie będziemy pilnować, żeby naprawdę przestrzegane były prawa kobiet.
Wy mówicie do pani Kai Godek, do tutaj posłanek z PiSu, które tu wchodzą, że one chcą, nienawidzą kobiet. No czy jest jakaś granica obłędu? No co, one same siebie nienawidzą? Czy wy macie coś nie po kolei w głowie? To problem jest gdzie indziej. Problem jest w tym, co krzyczała tutaj pani Tracz. W czasie, jak ktoś tam przemawiał, to pani Tracz krzyczała, nie ma czegoś takiego jak instynkt macierzyński. To wy takie kobiety reprezentujecie po prostu, zwyrodniałe baby.
No i teraz pytanie, pani poseł, czy dobrze się stało, że taki los ten projekt spotkał?
Panie redaktorze, za sześć miesięcy, <clears throat> za sześć miesięcy są wybory. Jesteśmy w bardzo takim trudnym czasie. Czasie, który jest obarczony ryzykiem jeszcze większych emocji, jakie pojawiają się wokół takich tematów, między innymi jak temat o aborcji. Dzisiaj Polska ma prawo które moim zdaniem dosyć skutecznie chroni życie poczętych dzieci. I obawiam się, że rozpoczęcie tej dyskusji wywołałoby kolejną falę, falę, która mogłaby spowodować, że za chwilę niestety na, na fali takich bardzo negatywnych emocji, a wokół tego jest dużo, dużo negatywnych emocji, Prawo i Sprawiedliwość utraciłoby władzę i ta wajcha poszłaby kompletnie w drugą stronę. W tą stronę, o której mówiono w roku dwa tysiące dwudziestym, czyli aborcja na życzenie. Te środowiska, które lewicowe, lewackie, one tak naprawdę domagają się aborcji na życzenie. Ta ustawa mówiąca o karaniu za informowanie, naszym zdaniem, moim przynajmniej zdaniem, byłaby bardzo trudna, trudno ją wykonać. Wręcz
Bo pani poseł, ja tutaj dodam tylko, że głosowała właśnie za odrzuceniem tego projektu obywatelskiego, tak jak podobnie dziewięćdziesięciu dziewięciu posłów Prawa i Sprawiedliwości. Natomiast przeciwko odrzuceniu było osiemdziesięciu ośmiu posłów, dwudziestu jeden wstrzymało się od głosu w Prawie i Sprawiedliwości, czyli środowisko podzielone w tej kwestii, pani poseł. Z czego to wynika?
nie, po, po, środowisko niepodzielone, tylko środowisko demokratyczne. Proszę zauważyć, że w innych e, klubach tam uwriłowka, a u nas zgodnie z sumieniem, zgodnie z przekonaniem, zgodnie z taką głębokim, głębokim przekonaniem, co jest dobre, a co jest, <clears throat> co jest złe i jakie mogą być konsekwencje tego, każdy miał prawo podjąć decyzję i głosować zgodnie z własnym sumieniem. Ja jestem przekonana, że tutaj ochrona tych przepisów, <clears throat> które dzisiaj funkcjonują, jest jakby nadrzędnym dobrem i moim zdaniem dzisiaj byłoby bardzo ryzykowne rozpętywać kolejną falę dyskusji, a, a za tym idzie też nienawiści wokół tego tematu. My dzisiaj w Europie mamy jedne z moim zdaniem z lepszych przepisów chroniących życie dzieci poczętych, bo i chroni dziecko niepełnosprawne na przykład z zespołem Downa i te przepisy chronią i, i tutaj i matki, i matki, które zdecydują się urodzić chore dziecko. Mamy przepisy dotyczące wsparcia finansowego. Wokół tego Dokonała się moim zdaniem ogromna rewolucja i trzeba dbać i pilnować, żeby nie doszło do tego, żeby ktoś próbował to wywrócić. A moim zdaniem ta ustawa, którą, która procedowała, niosła za sobą takie, niosła za sobą takie ryzyko. W związku z tym ja tutaj z pełnym przekonaniem zagłosowałam, żeby tą dyskusję uciąć, bo dzisiaj, panie redaktorze, jestem przekonana, że gdyby ta ustawa przeszła dalej, to dzisiaj mielibyśmy pod Sejmem falę protestów, mielibyśmy w Polsce mnóstwo protestów obarczających PiS. Nie, nikogo, nie mówiąc o tym, że to jest um, ustawa e, obywatelska. E, Ubrano by nas w, w piórka faszystów, którzy zamykają ludzi za to, że ktoś coś mówi. Więc my po prostu tutaj mieliśmy jakby dowolność w ocenie tego projektu i absolutnie jako partia właśnie demokratyczna, co jest dowodem właśnie podział tych głosów. Jedni mieli wątpliwości, twierdzili, że się przydała i w związku z, z tym zagłosowali za tym, żeby dalej procedować, ale większość była przeciwko.
Tak, słucham.
A my słyszymy tutaj w tle naszej rozmowy panią profesor, panią poseł Joannę Senyszyn, parlamentarne koło Lewicy Demokratycznej. Pani poseł, kłaniam się pięknie. Dzień dobry.
Dzień dobry. No niestety, jakieś kłopoty z łączeniem na Skype'ie. Bardzo mi przykro, że nie mogę Państwa widzieć.
Ale udało się telefonicznie. Ja dopytam tutaj, pani poseł, o ten odrzucony projekt obywatelski w pierwszym czytaniu przez Sejm, projekt ustawy Aborcja to zabójstwo. Przypomnę, że jego głównym założeniem było wprowadzenie zakazu informowania o możliwości dokonania zabiegu przerywania ciąży w kraju bądź za granicą. Jak pani poseł, pani profesor odbiera, no, że taki los ten projekt obywatelski spotkał?
To znaczy, no to był projekt, który powinien trafić do kosza i bardzo szczęśliwie, że do kosza trafił. No, to jest rok wyborczy i posłowie Prawa i Sprawiedliwości mają świadomość, że zdecydowana większość Polaków jest za tym, żeby kobiety mogły samodzielnie dokonywać wyboru, czy chcą mieć dziecko, czy nie chcą, czy chcą zajść w ciążę.
A skąd pani poseł taki wniosek?
No, z badań on wynika jednoznacznie, bo takie są prowadzone w Polsce badania. I w związku z tym no, PiS nie chciał sobie zakładać pętli na szyję, dlatego że nawet w środowisku pisowskim to pani Kaja Godek jest postrzegana no, jako taka fundamentalistka antyaborcyjna. Natomiast wiadomo, że w czasie wyborów to fundamentalizm żaden dobrze żadnej partii nie robi. Także tutaj rzeczywiście No, bardzo dobrze się stało, że większość posłów PiSu głosowała, czy znaczy na, tak, za odrzuceniem tego projektu w pierwszym czytaniu. Zresztą koło Lewicy Demokratycznej, któremu przewodniczę, złożyło taki wniosek o odrzucenie w pierwszym czytaniu, ponieważ to jest absurdalna, absurdalna, projekt absurdalny, dlatego że on jest sprzeczny zarówno z Powszechną Deklaracją Praw Człowieka, z Kartą Praw, Kartą Praw, Kartą Praw Podstawowych i to jest ważne, i z polską konstytucją, bo każdy człowiek ma prawo do informacji.
Pani poseł, ten projekt jest odrzucony. Pójdźmy dalej w naszej rozmowie. E,
W związku z tym nie można karać za udzielanie rzetelnych informacji.
Pani poseł, pójdźmy dalej w kontekście naszej rozmowy, w kontekście też tematu związanego z aborcją i pewnej propozycji, która wyszła od Polski dwa tysiące pięćdziesiąt i Polskiego Stronnictwa Ludowego. Jaka to propozycja? Posłuchajmy.
siedemdziesiąt procent Polek i Polaków, widzieliśmy to choćby w ostatnich badaniach, które robiliśmy, chce zmiany tego status quo. Jak to można zrobić? Skutecznie? Tylko i wyłącznie przez referendum. Chcieliśmy pokazać, że dwie siły polityczne mogą się zgodzić na to, że nie będzie w przyszłym, w przyszłej kadencji narzucania woli partyjnych działaczy, przewodniczących partii Polkom i Polakom. I to nie polityk i nie biskup będzie decydował o tym, jak będzie, tylko Polacy.
Nie projekty obywatelskie, nie projekty partyjne, rządowe, tylko referendum w sprawie aborcji.
siedemdziesiąt procent.
To proponuje Szymon Hołownia, to proponuje Władysław Kosiniak-Kamysz, jak pani poseł Anna Kwiecień do tego pomysłu się odniesie.
My traktujemy, przynajmniej ja traktuję aborcję jako zabójstwo. W związku z tym uważam, że tego rodzaju referendum jest po prostu absurdalne i każdy człowiek i zgodnie z naszą właśnie konstytucją ma prawo do ochrony swojego życia od chwili poczęcia do naturalnej śmierci. W związku z tym uważam, że tego rodzaju referendum nie powinno się odbywać, dlatego że bardzo wiele środowisk i niestety środowiska lewackie traktują aborcję jako antykoncepcję. To jest radykalna pomyłka moim zdaniem w postrzeganiu, czym jest, czym jest aborcja. Aborcja jest po prostu przerwaniem życia dziecka, które zostało poczęte. Moim zdaniem człowiek jest istotą myślącą i zanim dojdzie do poczęcia, potrafi podjąć decyzję, czy pragnie dziecka, czy też nie. I kobieta tak samo. Nie róbmy z kobiet istot bezmyślnych, które nie wiedzą, jak uniknąć że tak powiem, jak się zabezpieczyć przed niepożądaną ciążą, albo czym grozi po prostu, jaki skutek przynosi współżycie. Więc tutaj to jest zasadnicze spojrzenie na ten temat. My uważamy, że
No, ponieważ posłanka miała bardzo dużo czasu, zanim ja byłam na łączach, to może teraz trochę dla równowagi ja dostanę.
Już. Proszę, proszę bardzo, w takim razie
No więc nie, aborcja nie jest żadnym morderstwem, nie jest
uważamy, to jest
pani,
żadnym zabójstwem,
pani
pani profesor, pani poseł, proszę dać jeszcze sekundkę na dokończenie zdania, pani poseł.
aborcja jest zabiegiem medycznym.
Ja już oddaję za moment pani poseł głos.
kultura, pani, kultura pani profesor. Ja powiem tylko tyle, że uważamy, że absolutnie nie powinno dojść do tego referendum.
Czyli
Dziś zgodnie z konstytucją życie powinno być chronione. Niemniej jednak sięgając pamięcią jeszcze do tego poprzedniego tematu, czyli tej ustawy, ja tutaj się zgadzam, że ta, te przepisy byłyby absolutnie niewykonalne.
to teraz
Natomiast to zrobiłoby wielkie niebezpieczeństwo dla istniejących.
pani poseł, pani profesor Joanna Senyszyn, proszę o odpowiedź.
Aborcja, aborcja jest zabiegiem medycznym i tak jak było, ale zgadzam się całkowicie, że to jest absurd robienie referendum na ten temat, tylko z zupełnie innych powodów. Aborcja jest zabiegiem medycznym. No trudno robić referendum, czy należy operować raka płuc, czy należy operować, czy należy amputować nogę, jak się, jak jest taka medyczna konieczność. W związku z tym
Pani,
Pani poseł, to chyba jednak nie tędy droga.
oczywiście takie sprawy nie podlegają, takie sprawy nie podlegają, ale to pani mówi o kulturze, a sama mi przerywa, a miała okazję pierwsze dziesięć minut mówić, co chciała.
no to pani rewolucję.
No więc teraz niech pani posłucha. Aborcja, aborcji w ogóle nie należy oceniać w aspekcie moralnym, dlatego że wszystko zależy od okoliczności. Aborcja jest zabiegiem medycznym i ja właśnie wszystkim państwu, którzy tak się powołują na nauki katolickie przede wszystkim, no to warto przypomnieć, że Jan Paweł drugi był też zupełnym fundamentalistą w tej sprawie, co wcale nie cechuje całego Kościoła. Kardynał Martini, kardynał Mediolanu, jeden z najmądrzejszych ludzi Kościoła, który gdyby tylko chciał, to po Janie Pawle drugim zostałby papieżem, uważał, i to są jego oficjalne słowa, że aborcja legalna jest mniejszym złem, ponieważ eliminuje aborcję nielegalną, a in vitro jest mniejszym dobrem. I po prostu nie, nie trzeba tutaj takiego oszołomstwa wykazywać, dlatego że mówienie, że to jest nie, że to jest mówienie, że to jest ochrona życia.
Pani poseł Anna Kwiecień, ostatnie zdanie.
To nie jest żadna ochrona życia. W Konstytucji oczywiście jest ochrona życia człowieka od momentu urodzenia.
Pani poseł Anna Kwiecień, ostatnie krótkie zdanie.
No właśnie, od momentu urodzenia pani <clears throat> uważa, że ośmiomiesięczne dziecko de facto też można by było zabić, bo jest jeszcze to nie jest, bo, bo jest w łonie matki.
Ale nie dokonuje się aborcji w ósmym miesiącu ciąży.
No to ja pani powiem, że dzisiaj medycyna ratuje dzieci.
Drogie,
Mało tego, to dziecko będące w łonie jest spa- spadkobiercą z
tutaj musimy postawić kropkę, drogie panie, jeżeli chodzi o ten temat, gorący temat.
Ale pięćset plus mu nie dajecie od poczęcia.
Pięknie dziękuję za tę rozmowę, choć nie znaleźliśmy tutaj, myślę, wystarczająco czasu, żeby to wszystko poruszyć.
No to jakaś duża niesprawiedliwość.
Wracamy za chwilę na antenę telewizji w Polsce kropka p l.